Cześć, tu Wero, żona Surena. Nadeszły święta Bożego Narodzenia, więc czas przygotować coś niesamowitego, odświętnego ze Sri Lanki. Christmas cake. Zaczynamy! Kamera. Akcja. Składniki. Dynia pół kilo. Mieszanka wszelkich owoców kandyzowanych. Im słodsze, tym lepiej. Daktyle. Mieszanka egzotyczna. Rodzynki. Mieszanka owoców może być takich jak do kompotu z suszu. Jak święta, to musi być skórka cytrynowa i pomarańczowa. Kandyzowane czereśnie. Rozkosz. Do tego orzechy. Jak SriLanka, to muszą być nerkowce. Ale ja też użyję orzechów z ogrodu mojego dziadka. Orzechy włoskie. Do tego, a jeszcze śliwki suszone. Po polsku muszą być. Woda różana. Brandy. Jajka. Kasza manna. Cukier puder. Masło 82%, niesolone. I na Sri Lance najlepiej dodać kardamon, cynamon, goździki mielone, ale w Polsce na święta przyprawa do piernika ma takie same składniki. Zaczynamy! Zaczynamy od tego, że pół kilo dyni ze skórą ugotujemy na parze. Dynia już jest miękka, więc wyłączam. Odstawiam do wystygnięcia. A w międzyczasie Naszą mieszankę owoców przekładam do gara. Kilogram mieszanki. Zamieszam. I tą mieszankę zalewam brandy. Na oko to tak ze dwie szklanki. I czekamy. Czekamy, aż owoce nasiąkną. Dynia już wystykła, więc teraz trzeba ją obrać i ugnieść. Teraz wystarczy tylko widelcem ugnieść dynię. Gdybyśmy byli na Sri Lance, w sklepie można dostać coś, co jest oryginalnie zamiast dyni, a mianowicie kandyzowany owoc chow chow. Ale nie możemy tego mylić z chińskim chow chow, bo to jest zupełnie co innego. Ale ponieważ jesteśmy w Polsce, nie mamy takich cudek, to używamy dyni. Wystarczy. Teraz natomiast zajmiemy się naszymi owockami. Już nasiąkły, są przecudowne. Teraz musimy je zmielić na gładką pastę. Myślę, że tak wystarczy. I teraz wyłączę z prądu. Bezpieczeństwo najważniejsze. Teraz do tej naszej masy dodam dynię, zanim przejdę do następnego kroku. Ale już pysznie pachnie, o rety.
Mogę to jeszcze przemieszać. Palce lizać. Pyszna sprawa. Teraz to poczeka, a my dalej robimy ciasto. Teraz krok drugi. W garnku musimy utrzeć masło w pokojowej temperaturze. Hop. I cukier puder na gładką masę. Do tej masy po kolei będziemy dodawać żółtka. Ważne, żeby jajka były najlepiej ekologiczne, ale z wolnego wybiegu też będą dobre. I ubijamy. Uciekło, nie szkodzi. Zaraz je wyłowimy. Hop. Jest. Mamy cudnie ubite żółtka z masłem i z cukrem. Białko odstawiamy do większej miseczki, bo zaraz nam się przyda. A tutaj do tej naszej mieszanki dodajemy mannę Dodajemy wszystkie przyprawy, czyli mielony cynamon, mielony kardamon, mielone goździki. Jakie przyprawy lubicie. A woda różana nareszcie czekała cały czas. Ponieważ jest bardzo intensywna w smaku, to jej damy tylko troszkę właśnie do smaku. Jeszcze raz wszystko wymieszamy. Cudowne. Teraz do tego wszystkiego przełożymy sobie nasze namoczone w brandy owoce kandyzowane. Wezmę wielką łychę i całe te owoce do środka. Ależ te owoce pachną niesamowicie. Zjadłabym na surowo. Teraz już tą naszą łyżką wymieszamy sobie. Łyżka piękna z Afryki, przywieziona z żyrawką. Uwielbiam takie drewniane gadżety w kuchni, są bardzo przydatne, piękne. Także jak jeździcie na wycieczki, a zwłaszcza na Sri Lankę, to polecam takie piękne rzeczy kupować sobie, przywozić. Ale to jeszcze nie koniec, słuchajcie. Bo teraz ostatni element naszej mieszanki to odstawiamy na bok. W tym samym garze, w którym były owoce, ubijemy białka. Na fajną piankę, nie musi być całkiem sztywna.
Zrobiła nam się chmurka, więc teraz powoli tą chmurkę musimy dołożyć do naszej pysznej masy. Przemieszam delikatnie już. Dodam resztę. Masa jest dobrze wymieszana, jednolitej konsystencji. Więc teraz nie pozostaje nic innego, jak przygotować foremkę, w której będziemy to ciasto piec. Mniej więcej 20 na 20 cm. Papier do pieczenia. Zaraz nam się ułoży. Natomiast ja z mojego dzieciństwa na święta pamiętam, jak moja mama, moja babcia zawsze na dno blachy kładły też papierek po maśle, więc i ja tak zrobię. I teraz nakładamy tę naszą masę na blachę. Ale ciężkie. Równo rozkładamy. To ciasto tam nie wyrośnie, bo nie dodaliśmy w ogóle mąki, nie dodaliśmy proszku do pieczenia, ale ono ma się pięknie zapiec. 160 stopni, góra, dół. 2 godziny. Pa, pa. Sprawdzimy ciasto. O, ale buchnęło. Patyczek jest suchy. To myślę, że już. Na deskę. I czekamy.
Ciasto bożonarodzeniowe, Christmas cake, gotowe. Pachnie niesamowicie. Przecudowne, ale to zjem na święta. A teraz chcę Wam życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia. Merry Christmas. Suba Natalak Wewa. Iniye Natal Waltukkal. Dajcie lajka, subskrybujcie, zostańcie z nami, bo już niedługo następne pyszne dania ze Sri Lanki. Do zobaczenia!